Telewizja CMT. Jak pan czuje napięcie przed meczem?
Zajebiście.
Zajebiście. Boli coś?
Prawa noga.
Tycka boli lewe jajo.
Ale urwał. Lewe jajo?
Tycka boli lewe jajo.
A ciebie ostatnio lewe jajo bolało.
No, jak dostałem też. Także to jest taki mankament meczu. A reszta drużyny przygotowana?
Wszyscy kontuzje.
Jak myślisz, kto wygra?
No my. Najlepsi.
Najlepsi, czyli Koszalin.
No.
Wątpię, wątpię. Dobra, idę do Kołobrzegu. Dzisiaj wygra.
Lepszy.
Czyli?
Ci, co wygrają.
Kołobrzeg.
Myślę, że będzie remis ze skazaniem na Kołobrzeg.
Bo Koszalin powiedział, że na pewno.
Oni nie wiedzą, co gadają, bo my ich masą zaraz będziemy z tego.
To właśnie
Zwarta i gotowa, bardziej ze skakaniem na zwartą.
bardzo dobrze.
Dziękuję. 2, 1.
Piker przy piłce, przy piłce, Piker podaje do Łukasza. Łukasz, Łukasz, już się rozkręcają chłopaki, Piker. Piker Tomcio wybił. I Lunatic. Łukasz, Łukasz, Łukasz. Łukasz, Łukasz i Wisko. Wisko, Wisko, Wisko i Bucuś. Ja, nie ma autu, nie ma, nie ma. Lunatic dalej gra. Dalej gra. I weszła.
Dla Koszałkowa.
Wisko, Wisko. Strzelaj! Lunatic. O, zablokowali, zablokowali. Pierwszy szczurek i zrzut rożny. Ale się minął z piłką. Bucuś, z Wisko, spięcie, ale rozsłane. Ponte, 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 Ponte i Wisko sam na sam z bramkarzem!
Komentator jest.
I out. Kołobrzeg cały czas przy piłce. I Koszalin. Łukaszok wybija. Łukasz, Łukasz i Wisko. Podanie do Łukasza i out dla Koszalina.
Głośniej chyba musisz trochę mówić, co?
Co?
Głośniej trochę musisz.
Dobra. I Ponte, Ponte, ale nie doszedł. Nie, no niemożliwe.
Pikuś, Pikuś. I podle i Lunatyk, ależ wyszła. Piłka dla Koszalina. I Bucuś zaczyna. I Łukasz przejmuje piłkę i Ponte oczywiście.
Ty, a po ile w końcu grają?
Zostaje na tył, co?
Po ile w końcu grają?
Po pół godziny.
Pół godziny. Kurwa.
Ty, a tu masz czas? Bierzesz czas? Nie, bo tu nie masz czas.
Nie.
20 po było.
20 po? To 6 minut grają. Czyli grają do 50, tak?
Tak.
Łukasz! Do Kaliego. Kali to jest potężny zawodnik. Niesamowite. Ale ma zyza trochę. Tak. Bucuś. I od bramkarza. Ponte przegapił piłkę. Piker przy piłce, ale ciepło. No, aha.
Ciągnąć po jednej osobie, będzie dobrze.
I Łukasz do Wiska, Wisko, Wisko.
Piotrek się pyta, za ile będzie.
I rzut rożny.
Piotrek się pyta, za ile będzie.
I bramka, Pikuś. Lunatik idzie. Wow! I Kogiczowa. Kogiczowa idzie. Strzela i gol! Prawie.
25 minut.
Pikuś.
Dobra.
Cicho. Nogi, Koszalin przy piłce. O, piękne rozegranie. O Jezus. I gol!
Ale urwał!
1-0 dla Koszalina. Tomcio znowu Żyd. Żyd stoi pod bramką.
Jak to strzelił?
Spalony był.
Kto strzelił?
A kto strzelił w ogóle?
Tomcio. Tomcio.
O.
To boisko jest masakrycznie małe, to już tam kurwa kontry, które wczoraj grałem, było jest większe.
No. I Kali. Do Wiska, Wisko. Na drugą. Aj.
Cofać się! Ale urwał! Zmień go, Kieszko! Zmień go, bo on już... Zmień, bo on już kurwa kopać nie może. Co? Zmiana u nas! Kieszko wchodzi!
Ty nie.
No! Zmiana!
To nie kurwa boks żelazny, chodzą sobie po co rundę, wiesz.
Pięknie nagrane.
Dobre wejście, dobre! Gramy dalej, gramy!
Odsłoń, odsłoń.
Kurwa. Uważaj na puchę. Tak. Za mocno. Ależ ładnie.
Jeszcze nogę przyjedź na inaugurację.